Cześć wszystkim. Wypuścimy głodomory. Stój. No i tak, jeszcze raz cześć wszystkim. Kaczogęsi idą za mną, myślą, że coś dostaną. No niestety. Pierwsze idę z psem na spacer. Tak, Nikoś, idziemy na spacer? Chodź. Chodź. No i tak, dzisiaj, słuchajcie, leci taki luźniejszy filmik. Powiem wam, że po tych nockach to jest masakra. Pierwsza nocka dla mnie jest najgorsza. Wstałem co prawda o trzynastej, ale powiem wam, że i tak gdzieś taki, nie wiem, zmieszany jestem, niewyspany. Może dlatego, że ma być też zmiana pogody, jak widać. Jakieś chmury, słuchajcie, się pojawiły. O, mało brakło, abym wdepł w dziurę, bym kostkę skręcił. Także no coś chyba dzisiaj popada. I dobrze by było. Ja ostatnio, jak sami wiecie, pszenicę wysiałem. I mam nadzieję, że powschodzi. Dobrze.
Dzisiaj, nie wiem, może coś podupię w garażu. Na pewno w pole nie będę wyjeżdżał, raz, że miało padać, a dwa to, że po prostu po pierwszej nocy to mi się nie chce. Trzeba sobie czasami trochę odpocząć. Nie można się tak zajeżdżać do końca, bo nic z tego dobrego nie wyniknie na pewno. Może spróbuję zrobić sublimator dzisiaj. Ostatnio jakoś zamawiałem. Myślę, że mam tam niezbędne części. Taki sublimator jak ma pasieka pod kogutkiem, jak dobrze pamiętam. Jakoś tak to się nazywa. O, teraz musimy zrobić hop. Jak ładnie skoczył. Pszczoły, widzę, jakiś ruch jest. Latają. Ale nie duży. No jest co prawda szesnaście stopni, ale powiem wam, nie wiem, czuć taką wilgoć jakby w powietrzu. O, tu wszystkie drzewka mi załatwi. Powiem wam tak, że tutaj kiedyś, parę lat do tyłu, już nie pamiętam, posadziłem przeróżne drzewa, głównie drzewa miododajne, jakaś amfora krzewiasta, karagana syberyjska, jak dobrze pamiętam. No, przeróżne, rokitnik, mirabelki, e, aronie też tu mam, e, topinambur tam w oddali rośnie, no przeróżne po prostu, powiem wam, e, drzewka i krzewy. Tam orzechy na samym końcu, no też orzechy pszczoły w lutym mogą skorzystać i pyłek sobie przynieść. I powiem wam, że cieszy to oko, jak to wszystko rośnie. Tam też dereń mam, widzicie, tak mi się przypomina co trochę. Mirabelki, śliwa ta ałycza, jakoś tak to się nazywa. Tam jest jeden świerk, samosiejka. No przeróżne, przeróżne drzewa. I z roku na rok je obserwuję. I powiem wam, że no, jestem zadowolony z tego, że ja kiedyś sadziłem, dlatego zachęcam wszystkich do sadzenia drzew. Warto. Tu kiedyś mój tata wsadził i zobaczcie, tu się normalnie las z tego zrobił. Rosną już tu grzyby. Tam w oddali jest oczko, z którego też pszczoły korzystają. Nie wiem, czy będzie widać. No dobra, ja otworzę bramę, się włączę za chwilę. Idziemy załatwić ważne potrzeby z psem. Nie wiem, czy dobrze widać. Tam na zboczu skarpy wsadziłem kiedyś dwie akacje. One już mają parę ładnych lat. Myślę, że za jakieś pięć kolejnych lat będzie z tego ładny pożytek, z tych dwóch drzewek. Coś tam pszczoły sobie przyniosą. Tu na dole rośnie malina. Też kiedyś sadziłem jeden krzaczek i się fajnie rozprzestrzenił. No słuchajcie, są jakieś takie grunty, jakieś wąwozy, jakieś skarpy. Moim zdaniem warto to zalesiać. Sadzić przeróżnego rodzaju drzewa. Lipy też sadzę.
Ale tu powiem wam, że dziki wszędzie szkody robią. Dookoła. Chodź, pójdziemy w drugą stronę, Nikoś. Chodź. Nawłoć w większości przekwitła. Tam, gdzie jeszcze, gdzie niegdzie była skoszona, to powiem wam, że pszczoły noszą pyłek. Jeszcze widać, jak przynoszą właśnie żółty pyłek z, nad, z nawłoci na, od, na odnóżach. Tu zobaczcie, jak te orzechy fajnie wyglądają. W praktyce, jak się tu przechodzi, to nie widać ogrodzenia. A to tak wsadziłem, po prostu miałem trzy orzechy, samosiejki. No i sobie rosną. Tu jest chyba albo mirabelka, albo ta śliwa ałycza. Ałycza, ałycza, nie pamiętam, jak to się czytało. No, tu jakiś, słuchajcie, grzyb widzę na pniaku. No i tak. Tu z kolei mój tata kiedyś lipy posadził. Zobaczcie, jakie już duże drzewa są. Tu to pole mam do zrobienia. To obok też. Muszę zaorać. Nie wiem, słuchajcie, najwięcej to chyba w, so w sobotę będę robił, bo w piątek jest święto, tak? Dobrze ja to mówię? Jak na te nocki chodzę, to powiem wam, że jestem tak zakręcony, że najgorzej, najgorzej po tej pierwszej. W nocy to powinien człowiek spać, jak to mówią. Ale wiecie, jak jest, no. Robotę mam nie najgorszą, przynajmniej robię to, co lubię. Dlatego już nie narzekam na te nocki. Tu czeremcha amerykańska rośnie. Tu kiedyś wierzbę wsadziłem, niestety sarny mi ją okorowały. Tu też przeróżnego rodzaju, tam na dole też jest wierzba. E, mirabelka, no przeróżnego rodzaju, tutaj lipy posadzone. Tam nie wiem, czy jakiś kasztan chyba jest. No powiem wam, i zarówno ja, i mój tata, jak tylko mamy możliwości, czas, jakieś sadzonki, no to sadzimy dookoła, żeby tych drzew, żeby tutaj tą trasę też przysłoniły, to by fajnie było. Zawsze to, o, tam widzę, tata orzecha wsadził, ale coś on przysycha. Ja odrobię się w polu, to na pewno jeszcze jak nie będzie dużych mrozów, no to zacznę sadzić jakieś drzewa. Muszę wsadzić coś tam, jak mam pasiekę, żeby tak słońce nie smażyło. Myślałem o tych lipach Moltkiego, coś takiego, one chyba najbardziej miododajne są.
Tu się rozrasta śliwa tarnina. Powiem wam, że ta śliwa tarnina, jeżeli chodzi o wyrywanie jej na polu, czy tam w ogóle koszenie, no to raz przebiłem koło w ciągniku przednie, a jak miałem takie kępy wyrywać, to jest masakra. Nie wiem, przydałaby się jakaś maszyna, która by to zmieliła. I najlepiej, że korzenie powyrywać jeszcze do tego, no nie? Przy tych większych drzewach. Ale jakoś dałem radę. Już robiłem, powiem wam, że nie będę brał takiego pola, na którym takie kępy robią, rosną tej no, śliwy tarniny. To jest jakaś masakra. Da się to zrobić, wiadomo, ale jakie nakłady pracy, ile, jakie ręce miałem, powiem wam, zrysowane od tej śliwy. Te większe drzewka wyrywałem traktorem liną. No a resztę, no to albo piłą, albo jak była duża trawa, to siekierką musiałem ciupać. Tu lipa też, którą mój tata kiedyś sadził. Te sosny też mój tata wsadził. Ja tutaj też sadziłem jakieś drzewka na tych skarpach. Ale większość, większość powiem wam, że tych drzewek to sarny tutaj zjedzą. O, tutaj tata dęba wsadził, widzę w oddali. Tu fajnie ta kępa sumaka oktowca się rozrosła. No a dookoła, jak widzicie, u mnie wszędzie nawłoć. Tu chyba kiedyś jakieś drzewko wsadziłem, ale sarny załatwiły. Nie wiem, czy to nie była czereśnia dzika. Nie wiem, czy będzie wiatru słychać, czy z tego filmu coś będzie. No ale dzisiaj będzie taki film, można powiedzieć, przegadany. No tak jak mówię, traktorem nie będę wyjeżdżał. Nie mam w ogóle ochoty. A kolejna sprawa, no to no może padać. Sobie dzisiaj odpuszczę. Jeszcze ma być chyba tydzień czy dwa tygodnie takich plusowych temperatur w okolicach ośmiu stopni. No to no można jeszcze robić, co tu dużo mówić. Ciepło się ubrać, czapka na głowę, zimowe ubranie. No i można działać. Tak w ogóle to możecie dać znać w komentarzach. Przypuszczam, że takie filmy raczej wam się nie będą podobały. Przegadane. Możecie coś komentować. Może jeszcze pokażę, jak będę robił ten sublimator. No a na chwilę obecną to jak mi się uda to zrobić. Tradycyjnie chciałem was zachęcić do dawania łapek w górę, bądź w dół, jeżeli się komuś nie podobało. Chciałem zachęcić nowe osoby do subskrybowania mojego kanału. No i zapraszam do oglądania.
Jeszcze się włączę na chwilę. Tutaj cztery modrzewie rosną przede mną. Powiem wam, że tak, na całe szczęście u mnie tych modrzewi za dużo nie ma, a w tym roku spadź cementowa pojawiła się i też widziałem na niektórych ramkach. Ale jakoś pszczoły tam się z nią uporały. Myślę, że tego dużo w ulach nie zostało i że im to nie zaszkodzi przez zimę. Tutaj dużo dębów rośnie. Ładne czerwone liście. Powiem wam, teraz jeszcze oko cieszy, póki są jakieś kolory. Później jak te liście opadną. No nie wiem, ja osobiście powiem wam szczerze, że wolałbym, jakby w Polsce było cały czas ciepło. O, inaczej, żeby nie było tych okresów przejściowych. Jak ma być zima, to żeby było z miesiąc konkretnej zimy, a jak ma być lato, to żeby było z pół roku tego lata, żeby było faktycznie ciepło. Powiem wam, że mam basen, ale jakoś go ostatnio nie rozkładałem chyba przez dwa lata, bo raz, że jak albo nie ma kiedy, albo nie ma tej pogody. No i, no i co za tym idzie, no średnio to się opłaca. Dobra, to tyle. Idę z nim jeszcze kawałek. Zapraszam do oglądania, ja się włączę, że jak ten sublimator będę konstruował. A, no i jeszcze jedno miałem powiedzieć odnośnie tego sublimatora. Z tego co kojarzę, to sublimator powinno się stosować w takich sublimacje, w takich temperaturach, w których kłąb jest rozluźniony, także te opary wszędzie dotarły. Nie wiem, czy zdążę. Jak mi się uda dzisiaj zrobić, jeszcze muszę maskę zamówić. To jakoś w tym tygodniu może zrobię, a jeżeli nie, po prostu będę polewał pszczoły kwasem, tak jak wcześniej, kwasem z syropem, bo to roztwór jest. Także jeszcze takie sprostowanie, albo się uda, jak zdążę, no to będzie sublimacja, a jak się nie uda, no to wleci polewanie jak co roku. To tyle. Ja wracam z Nikosiem do domu i biorę się za jakąś robotę. Najchętniej człowiek to by sobie poleżał i nic nie robił, ale wiecie jak jest. Dobra, zapraszam do oglądania.